Hejka! Przychodzę dzisiaj do Was z reading vlogiem, ponieważ mam dzień wolny i w tym reading vlogu będę czytała ulubioną książkę wszystkich, czyli Była sobie rzeka Diane Setterfield. Ja w tym miesiącu mam już rozgrzebane jakieś siedemset osiemset książek, więc czemu by nie zacząć kolejnej? Mam nadzieję, że w, tej, w tym filmie uda mi się ją skończyć i jeżeli jesteście ciekawi, jaką mam opinię na jej temat, to oczywiście oglądajcie dalej. Czytam Była sobie rzeka. Jestem na stronie trzysta czternastej i ta książka na początku mi się nie podobała. <laughs> Ja byłam taka, dlaczego wszystkim podobają się ta książka, tylko nie mi? No podejrzewam, że nie wszystkim. Ale nie podobał mi się jej klimat. I nie dlatego, że nie było klimatu, tylko że ten klimat nie był w moim guście na początku. Bo mamy taką sytuację w karczmie, gdzie wchodzi mężczyzna poturbowany z dzieckiem na ręku. Mężczyzna traci przytomność i jak wszyscy oglądają dziewczynkę, to nie wyczuwają jej pulsu. Przychodzi pielęgniarka, która również nie wyczuwa pulsu, a dziewczynka nagle otwiera oczy. Więc ten początek był taki trochę creepy i nie do końca do mnie to przemówiło. Natomiast czym więcej czytałam tym, tej książki, tym bardziej zaczynałam się do niej przekonywać i najbardziej w tej książce podoba mi się ten język, który tutaj jest. On jest piękny i ta książka jest treściwa i to jest właśnie fajne, bo ta książka nie jest przepełniona treścią, już w takim sensie, że dzieje się fabuła i mamy tutaj przeskoki akcji i nie wiadomo, co się dzieje. Nie, ta książka w zasadzie, jeżeli chodzi o budowanie fabuły, jest powolna, ale mimo wszystko w taki sposób opisuje miejsca, ludzi i wydarzenia, że to jest treściwe. I tutaj potem um, poznajemy losy rodzin, które uważają, że ta dziewczynka jest ich córką, wnuczką albo siostrą. Nie wszystkie historie mi się podobają, nie wszystkie trafiają w mój gust, ale były takie, takie postaci i takie historie, które bardzo mnie przy tej książce trzymają i powodują, że chce mi się ją czytać dalej. Więc jak na razie czytam, no i mam nadzieję, że uda mi się ją skończyć, bo um, no tak, <laughs> tak, tak trochę podejrzewałam, że jak zacznę vloga, to to mnie zmotywuje do przeczytania tej książki, a nie to będzie kolejna książka, którą zacznę i odłożę. Więc czytam dalej i mam nadzieję, że uda mi się skończyć. I mimo wszystko, że ta książka nie wygląda, to ona w ten halloweenowy nastrój wpisuje się idealnie. Jeszcze chciałam dodać, bo <laughs> zapomniałam w tym update'cie, że też zaletą tej książki, budującą bardzo mocno jej klimat, jest to, że ona jest mocno realistyczna I to ma swoje dobre strony, bo ten świat dzięki temu jest bardzo prawdziwy, ale też no, troszeczkę przeraża, troszeczkę niepokoi. I tutaj są takie, wiecie, no na przykład był taki cytat, że jest tam jakieś miejsce nad rzeką i to jest takie miejsce, w którym nic się nie dzieje i jedyne, co tam może się wydarzyć, to jest topienie psów, więc no to jest takie mocno dosadne budowanie klimatu w książce. No i chciałam też o tym powiedzieć, też uprzedzić, że, że właśnie ta książka ma takie trochę bardziej niepokojące momenty. I tak, to jest dodatek do tego update'u. Skończyłam Była sobie rzeka Diane Setterfield i to była świetna historia. Bardzo mi się ta książka podobała. Wcale się nie dziwię, że tyle osób tak dobrze o tej książce mówi i tak często wraca do niej w recenzjach. To była świetna historia i wspaniale napisana książka. Na początku nie miałam co do niej dobrych odczuć, dlatego że nie spodziewałam się, że będzie miała tak ciężki klimat, nie spodziewałam się, że będzie taka smutna. Nie wiem dlaczego ten tytuł, Była sobie rzeka, ten nastrój tej okładki um, wprawił mnie w takie przekonanie, że to będzie coś dobrego, że to będzie coś ciepłego. Um, chociaż no w sumie z tego opisu wynikało, że to będzie historia, która będzie miała swój ciężar i ona rzeczywiście ten ciężar ma. Natomiast w całości to jest naprawdę taka historia, która z jednej strony czuć w niej taką baśniowość, czuć w niej taką opowieść, historię, coś, co jest takie mm, gdzieś opowiadane, już jakby trochę, wiecie, takie przetrawione takim językiem właśnie baśni. Natomiast z drugiej strony jest bardzo prawdziwa ta historia. I to, co mnie w niej urzekło, to niektórzy bohaterowie, bo niektórzy bohaterowie nie do końca mi przypadli do gustu, ich historie były takie, no na przykład były bardzo ciężkie, ciężka historia Lili i tak no nie do końca się potrafiłam z tą postacią zżyć i nie do końca jej historia mnie chwyciła, natomiast no jak już dowiedziałam się więcej um, o tym, co przeszła, no to już był tylko ciężar i smutek. Natomiast no niektóre, niektóre postacie jak Robert Armstrong, jak mm, małżeństwo, które straciło córkę, bo córka zaginęła, no to, to były świetne postacie, które trzymały tą książkę. No i moją ukochaną postacią była Rita, bo to była tak cudowna postać. I w ogóle chciałam powiedzieć, że to jest jedna z niewielu książek, których wątek romansowy był tak dobry. To był tak dobry wątek w tej książce, który dodatkowo jeszcze nas przytrzymywał. No bo w zasadzie cała ta książka Trzyma nas tym, że chcemy się dowiedzieć, kim jest dziewczynka, która została odnaleziona, no i wszystkie te historie, które nam są tutaj opowiedziane, tych rodzin, też chcemy poznać ich rozwiązanie. No, ale dodatkowo mamy właśnie postać Rity i wątek romantyczny z nią związany był naprawdę cudowny, świetny i no jestem, jestem w tej książce zakochana. To jest oczywiście pięć gwiazdek. Bardzo Wam polecam, jeżeli jeszcze tej książki nie czytaliście. Um, kurczę, no chyba będę też musiała powiedzieć, że podobała mi się bardziej niż trzynasta opowieść, ale nie wiem. Może podobała mi się tak samo. Trzynasta opowieść była czymś bardziej dla mnie, czymś bardziej w moim klimacie. Tutaj musiałam wyjść ze swojej strefy komfortu, czytając tą książkę. Natomiast no, no było to rewelacyjne. Ta książka była rewelacyjna. Czytajcie, świetna. Ja jeszcze mam na szczęście na półce jedną książkę tej autorki, Czarne skrzydła czasu. Musiałam się upewnić, czy to Diane Setterfield. Także, także jeszcze mamy co czytać tej autorki. I to chyba na razie wydała tylko trzy książki, nie? Czekamy na czwartą. Mam nadzieję, że się pojawi, bo wspaniale pisze. Jestem, jestem pod wrażeniem pióra, ale też jestem pod wrażeniem tych historii, które są zupełnie inne. No, no ta była wyśmienita. No to była wyśmienita lektura, naprawdę. Dobrze, to już by było na tyle w tym vlogu. W niedzielę mam nadzieję, że pojawi się książka, która dostała w tym roku Nobla, bo ja nie skojarzyłam faktów, że jak w środę jest dzień wolny, to jak zamówię coś w poniedziałek, to to dojdzie dopiero w czwartek. Także ja dopiero w czwartek dostanę tą książkę, ale mam nadzieję, że zdążę ją przeczytać i że zdążę na spokojnie nagrać film na niedzielę. Cieszę się bardzo, że w tym vlogu przeczytałam tak dobrą książkę i że mogę tak bardzo Wam ją polecić, bo była naprawdę wspaniała. Pamiętajcie o kciukach w górę, pamiętajcie o komentarzach i do zobaczenia w kolejnym filmie.